Ile jestem ci winien, ile policzyłaś mi za swą przyjaźń, ale kiedy wszystko już oddam, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość.
Cześć. Z tej strony Łukasz i Jarek z zespołu HAPPYSAD. Serdecznie chcieliśmy zaprosić na piątkę dla Bartka. Biegamy, żeby Bartek mógł biegać.
Spada w dół, drugie ciągnie ku górze.
25 maja, niedziela, godzina 10. Stadion lekkoatletyczny przy ulicy Bocznej w Kielcach. Druga piątka dla Bartka. Biegnę, żeby Bartek mógł biegać. A ty?
No ile jestem ci winien, ile
Zapraszam na piątkę na Bartka. Biegnijcie, żeby mógł biegać. Pa, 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 pa.
Informacje i zapisy na www.siebiega.com.
Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film, żaden